Najważniejszym człowiekiem, któremu zawdzięczamy czempionat europejski, jest Henri Delaunay. Francuz długo próbował wprowadzić ideę euro. Niestety nie dożył pierwszych mistrzostw. Zmarł 5 lat wcześniej. Najważniejsza nagroda, czyli puchar za zdobycie mistrzostwa, nosi jego imię. Pierwotna nazwa to Puchar Narodów Europy. Zasady zostały ustanowione. System zakładał grę, mecz i rewanż aż do turnieju finałowego, w których miały brać 4 zespoły, a pierwszym gospodarzem została Francja. W rozgrywkach wzięło 17 zespołów, a wśród nich Polska. Nasza piłka tak naprawdę miała lata świetności przed sobą i odpadła na pierwszej rundzie. Polska zagrała w niej z Hiszpanią. W Chorzowie było 2-4. Bramki dla nas strzelili Pol oraz Brychczy. Na rewanż nasze orły pojechały do Madrytu i przegrały 3-0. Należy wspomnieć, że Hiszpania w następnej rundzie miała mierzyć się ze Związkiem Radzieckim. Rząd Hiszpanii jednak nie pozwolił na wyjazd do Rosji oraz przyjazdu rywala do Madrytu, co zakończyło się walkowerami na rzecz Związku Radzieckiego. Do Francji zawitały w 1960 roku drużyny Jugosławii, Związku Radzieckiego oraz Czechosłowacji, a stawkę uzupełniała drużyna gospodarzy Francja. Trójkolorowi byli brązowymi medalistami Mistrzostw Globu, lecz we Francji nie wierzono w końcowy sukces. Drużyna, która stała za tym sukcesem, posypała się. Zagrała w pierwszym meczu półfinałów z Jugosławią. Mecz obfitował w bramki. Sytuacja zmieniała się niesamowicie często. W pewnym momencie Francuzi prowadzili po golach Vincent, Roth i Wiśniewskiego 3-1, ale zaprzepaścili to i końcowy wynik brzmiał 4-5 dla Jugosławii.
W Marsylii w tym samym dniu odbył się drugi mecz. Związek Radziecki łatwo poradził sobie z Czechosłowacją 3-0 po golach Iwanowa i Poniedzielnika. 3 dni później odbył się mecz o trzecie miejsce z udziałem trójkolorowych i Czechosłowacji. Załamani porażką w półfinale Francuzi nie dali rady Czechosłowakom. Mecz oglądało zaledwie 9,5 tysiąca widzów. Dla porównania na półfinałach widzów było średnio około 25 tysięcy. Dla Czechosłowacji strzelili Bubnik i Pawlowicz. Finał, w którym mierzyli się Sowieci z Jugosławią, odbył się w Paryżu. Jugosłowianie mieli przewagę i starali się ze wszystkich sił. 1-1 po 90 minutach. W 113 gola na wagę mistrzostwa strzelił głową Poniedzielnik. Trofeum Henri Delaunaya powędrowało w ręce kapitana Sowietów Igora Netto. Pierwszymi najlepszymi strzelcami zostali z dwiema bramkami Galić z Jugosławii, Uth z Francji i Iwanow ze Związku Radzieckiego. Pierwsza edycja Pucharu Narodów Europy się odbyła. Choć nie została uznana przez światek piłkarski za jakieś wielkie wydarzenie, ale dała podwaliny czemuś wielkiemu.